Częstochowskie Stowarzyszenie Reduta postanowiło zadbać o położone na terenie miasta schrony z czasów drugiej wojny światowej, co na razie sprowadza się do wynoszenia stert śmieci i usuwania graffiti. Do tej pory za własne pieniądze odnowiono trzy obiekty. Kolejne mają być gotowe na przypadającą we wrześniu siedemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu wojny.
Wiele z tych schronów wymaga tego, aby je odnowić czy uprzątnąć wokół teren.
Jakub Krupop, Stowarzyszenie Historyczne Reduta Częstochowa.
Są to e, schrony, które brały udział w walkach w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, dlatego trzeba o nich pamiętać, trzeba e, robić takie akcje. Największe tutaj wyzwanie no to jest kwestia uprzątnięcia. Wiadomo, tych śmieci jest coraz więcej. Najgorsze jest chyba to szkło, które przez tyle e, no, dziesiątek lat tutaj się zbierało. Oprócz tego staramy się jakby przywrócić wygląd pierwotny, czyli tego świeżego betonu, można powiedzieć, czyli taki no, szary kolor.
Jest to polski schron bojowy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku,
Adam Kurus, prezes Stowarzyszenia Reduta Częstochowa.
którego używa podczas walk z Niemcami siódma Dywizja Piechoty. Na tej linii obrony, gdzie się znajdujemy, główne walki toczyły się drugiego września. Jest to druga linia obrony w tym miejscu, dlatego dotarli dopiero po południu drugiego września, kiedy przełamali w jednym miejscu pierwszą linię obrony. Mniej więcej w tej okolicy zostali zatrzymani i odparci. Jest to schron bojowy, który nosi liczne ślady walk z tamtego właśnie okresu. Jest kawałek dalej schron obserwacyjny, który służył artylerzystom. Znajdował się w nim punkt obserwacyjny czwartej baterii siódmego Pułku Artylerii Lekkiej, a w nim przebywał oficer zwiadowczy czwartej baterii, porucznik Wacław Keller. Przez wiele lat stały one nienaruszone po wojnie, jednak od kiedy weszła era sprayów ogólnodostępnych, pojawili się graficiarze, którzy się zaopiekowali w cudzysłowie tymi obiektami. W większości znajdowały się one na terenach poza terenem zabudowanym, w związku z tym były to takie miejscówki, jak to się mówi. W tej chwili tutaj dookoła powstają domy, w związku z czym myślę, że taka akcja przyniesie jakiś skutek, ponieważ już tutaj raczej zbyt często nie przychodzą.
Dlaczego wy to robicie?
Chcemy, żeby ta pamięć jednak pozostała na dłuższe lata niż tylko nasze pokolenie. Wszystkie te schrony są jakby takim świadectwem historii, noszą na sobie ślady tych walk i są dowodem na, na, na pewne wydarzenia, które miały miejsce w historii tego miasta. Natomiast ich odnowienie powoduje, że również zaczyna się interesować tym tematem coraz więcej mieszkańców i pasjonatów historii i nie tylko.
Duży ubytek na dachu tego schronu.
Ten schron otrzymał bezpośrednie trafienie ciężkim pociskiem artyleryjskim. Uległa tutaj może nieznacznemu, bo w porównaniu do całego schronu, który ma ponad metr grubości swoich ścian, to jest niewielki ubytek, ale jednak widać potężne trafienie niemieckiej artylerii.
Tutaj są jakieś ubytki. To są ubytki, które powstały w czasie wojny?
Tak, to są ślady trafień po działach przeciwpancernych, ewentualnie po działkach czołgowych kalibru dwadzieścia milimetrów.
Spróbujmy przecisnąć się do środka. Jest dosyć ciasno w tym momencie.
Może to jest niewiarygodne, ale pod warstwą tych, tych śmieci jest posadzka betonowa. Tutaj wejście też jest widać przysypane. Tak samo ta osłona wejścia, tak zwana przelotnia, również jest zasypana, jak widzimy. Tam można było normalnie, swobodnie stanąć. Małe okienko z taką charakterystyczną wnęką. Jest to stanowisko na ciężki karabin maszynowy, takie specjalne wycięcie, podcięcie na podstawę ciężkiego karabinu maszynowego. A to jest ogólnie rzecz biorąc strzelnica bojowa.
Dziś widzimy przez to okienko tylko i wyłącznie drzewa, ale w trzydziestym dziewiątym roku tych drzew nie było, było pole.
Zgadza się, tutaj był widok stąd na kilka kilometrów w dal, tak samo jak i na całych tutaj tych terenach, gdzie przygotowano te fortyfikacje. Nie było takich tak jak teraz za, zadrzewienia, nie było krzaków, były najczęściej pola orne lub po prostu jakieś łąki. Jeśli były jakieś przeszkadzające obiekty typu drzewa, które zasłaniały linię ognia i obserwacji, to je po prostu wycinano.
Największy problem, myślę, wynika z tego, że są bardzo zaśmiecone, jest bardzo dużo butelek, szkła, różnych plastików.
Magdalena Ptak, członek Stowarzyszenia Historycznego Reduta Częstochowa.
Są ślady, nie wiem, być może jakichś imprez, ale również e, graficiarze bardzo je malują, po prostu niszczą. To nie są miejsca, które e, powinny być no, malowane. Być może wynika to z tego, że ludzie myślą, że są to po prostu niemieckie bunkry. Są to polskie schrony, które naprawdę zasługują na wielką cześć i wielki honor, a nie to, co się dzieje.
To nagranie przygotował Krzysztof Słabikowski.